Witam Was bardzo serdecznie w relacji z Turbopomocy, gdzie samochody zawsze mają bardzo dużo mocy. Dzisiaj jest piątek, ładna pogoda, więc korzystam, póki jeszcze jest i nagrywam tę krótką wstawkę. Przekazam Wam kilka spraw takich organizacyjno-technicznych, jak to będę chciał pokazać. Od samego początku może. Sam event jest w niedzielę, tak więc za 2 dni. Prognozy pogody nie są zbytnio jakoś optymistyczne, jednak jak tam Tomek pisał na którejś z relacji, event tak czy tak się odbędzie. Fajna sprawa, że w ogóle event jest, że będzie pomimo pogody, zapowiadają się naprawdę fajne samochody. Sam event zaczyna się o godzinie 11, tak więc troszeczkę wcześniej będę chciał tam być, żeby zobaczyć, jak to jest porozstawiane, jak się ustawić, bo będą dwa wjazdy z tego co ogarnąłem, jeden i drugi wjazd. Ładnie słoneczko wyszło. I prawdopodobnie będzie jeden wyjazd, żeby to było jakoś tak płynnie, z tego co ogarnąłem po mapce. Gdzieś ją Wam tutaj rzucę, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej. Głównym moim założeniem jest, żeby Wam pokazać, jakie tam będą samochody. Tak, żebyście mogli zobaczyć z mojej perspektywy, jak ja to uwieczniłem, zaobserwowałem. Będę starał się nagrywać, pokazać Wam samochody zarówno te, które stoją zaparkowane, jak i potem wyjazdy, przyjazdy. Oczywiście za nimi nie pojadę w dalszą trasę. Będę Wam pokazywał mniej więcej, jak to wygląda. Na zdjęcia jakoś specjalnie też się nie nastawiam, tak więc ja będę to robił w formie filmu, zdecydowałem. No i witam Was w końcu już w niedzielę, tak więc samochód zatankowany, jedziemy w drogę. Nie powiedziałem tego wcześniej, więc chciałbym tutaj nadmienić. Jedziemy do Andrychowa, to jest w Andrychowie na Starym Tartaku, się to nazywa restauracja na Starym Tartaku. Tam się cały event odbędzie, z tego co widziałem, to już Tomek tam wrzucał na relację, że pomału już pewne auta się zjeżdżają. Tak więc zapowiada się całkiem smakowicie, fajnie. No i w zasadzie co więcej, mam do przejechania jakieś 60 km, więc nie jest daleko, jakoś tak w miarę zajadę, jest godzina 9:16, więc w sumie będę tam przed czasem dużo, ale może to nawet i lepiej. Tak więc widzimy się na miejscu. Co prawda troszkę zjazd pomyliłem, ale to nie szkodzi, bo prawdopodobnie ci zawodnicy się wybierają na turbopomoc. Nowe M4 i M2 znane dosyć mocno. I SRT raczej to jest też. No. Więc dobra, bo już jestem prawie że na miejscu. Jest to przede mną, tam, w tamtym miejscu. Zaraz tam przełączę kamerkę, pokażę wam. Oczywiście standardowo nie będę mówił podczas przechodzenia tam, ponieważ będzie bardzo głośno i nie byłoby mnie słuchać, więc to nie ma sensu. Pokażę wam, jak to wygląda na chwilę obecną. Jest godzina jakoś 10:30, coś takiego.
Nie tracić nic, a zyskiwać bardzo wiele. Dajesz tym dzieciakom wiarę i nadzieję. Najważniejsze, że jesteśmy wszyscy razem. Pomagamy sobie w trudnych czasach zawsze. Niesiemy dobro, zachęcajmy też tym innych. Teraz ręce w górę, pomagajmy innym. Ręce w górę, serca w górę.
Tuż przy wjeździe, moi drodzy, oczywiście ekipa Olimp Racing. Tutaj też rzecz jasna, no wyjątkowa dawka emocji, jeśli tak można powiedzieć. Racing ściga się po całej Europie. Wiele wyścigów, no i też nasza specjalna strefa mini go-kartów dla Audi S5 od naszego organizatora, od Tomka. No i tam też było naprawdę mnóstwo tej adrenaliny, mnóstwo wspaniałych przeżyć. Takie przeżycia zapewne będą też dzisiaj przy okazji naszego kolejnego, czwartego już spotkania, jeżeli chodzi o Turbopomoc, bo przypomnijmy, to wszystko rozpoczęło się na Wolowosieku, później dwukrotnie wizytowaliśmy Kocie, ale na razie jest słońce i mamy nadzieję, że tak będzie, nawet jeżeli bez niego, no to byle tylko nie było żadnych opadów. A tu uśmiechnięte twarze, uśmiechnięte usta i to jest najważniejsze. Kolejni goście do nas docierają, z czego bardzo się cieszymy. Turbopomoc, powoli, powoli startujemy. Zebrała spore środki, by najmłodszych wspierać. A jeśli mowa o najmłodszych, no to rzecz jasna dla dzieciaków przygotowaliśmy dzisiaj mnóstwo atrakcji. Również zachęcamy, również porozmawiać, żeby troszeczkę powiedział nam nieco więcej, jaki plan z jego strony na ten dzisiejszy dzień.
Nie mógł wejść do auta. Nie. To tutaj taką tak samo na parkingu, to nie umiem.
Skwierczą kiełbaski, skwierczą też kaczki. Tutaj czeka i również pyszny poczęstunek w postaci napojów. Ktoś może woleć na przykład wodę bądź też herbatkę, ale są też zapewne tacy, którzy uraczą się złocistym napojem, który dziś został również. Zejdźcie, zapraszamy. Można skorzystać rzecz jasna bezpośrednio z restauracji, ale można... Rozwoju samochodów, rozwoju pojazdów, wyścigów, motoryzacji, licytacji. Też to się przygotujcie, przejdźcie nasze całe miasteczko, zobaczcie, jakie samochody są dzisiaj razem z nami, z czego możecie skorzystać, jakie atrakcje zostały przygotowane, no i będziemy w nich licytować, będzie.
Aktualnie pogoda się troszkę posypała, jeżeli wiatr zbiera, to przepraszam Was. Natomiast chciałem powiedzieć, że samochodów jest tak multum, taka masa. Dawno nie byłem w takim evencie, gdzie byłoby tyle samochodów i nie sposób to wszystko pokazać. Więc pewnie jakieś samochody pominąłem, pewnie czegoś wszystkiego nie pokazałem, ale większość z grubsza widzicie. Za niedługo będą licytacje i później wyjazdy, więc na tych wyjazdach będę chciał się skupić i Wam to pokazać. Na chwilę chociaż do auta, ponieważ się pogoda troszkę popsuła, troszkę popadało, ale to nie przeszkadza temu, żeby coraz więcej samochodów przyjeżdżało. No, tak jak wspomniałem wcześniej, dawno nie miałem takiego eventu, żeby było tyle samochodów. Ja muszę powiedzieć, że to jest niesamowite. Nie dość, że w drodze tutaj w tym deszczu nie było sposób jak sfotografować, ponieważ leje masakrycznie, telefonu nie wyciągałem. Pełno aut przyjechało jeszcze po drodze, teraz jakiś tam AMG to był chyba GTS albo GTR, nie dojrzałem, bo tutaj tak przez te krzaki tak średnio czasami niektóre rzeczy widać. Jeszcze R8 w wersji Green Hell, jeszcze tam jakiś RS5 bodajże, no samochody się przewijają, gdzie się nie spojrzę, jest kolejna nowa sztuka, która dojechała, której jeszcze dzisiaj nie sfotografowałem albo nie sfilmowałem. W każdym razie, no czekam o chwilę, aż się ten deszcz uspokoi, pójdę jeszcze wam pokazać tego, czego jeszcze nie sfotografowałem, nie nagrałem i następnie będziemy myśleć nad jakimś wyjazdem, tak jak to miało miejsce w poprzedniej edycji. Siedziałem sobie, czekałem, patrzcie, co przyjechało. RS7 goniło tam i z powrotem gazowało, no i przyjechało. No nic, ładuję dalej fona i lecimy. Muszę wam powiedzieć, że klimat to jest jak na jakimś gambollu, z dwóch powodów. Po pierwsze jest ciągle głośno, ciągle gdzieś coś fyrce słychać, a po drugie, no gdzie się nie ruszę, jedno RS6, drugie RS6, nie mówię, że wszędzie są RS6, ale wszędzie jakiś warto zajrzeć na jakiś zakamarek.
Ale nazwa taksi, ja coś podejrzewam, że ma coś związane z giełdą.
O, w takim kolorze Marek właśnie będzie kupował.
I w zasadzie z wyjazdu to byłoby tak z grubsza, można powiedzieć. Tam jeszcze pewnie jakieś pojedyncze sztuki wyjadą. Ja teraz właśnie wracam, przejdę się, zobaczę, bo się troszkę rozluźniło pewnie. I będę chciał zobaczyć, co mi ominęło, co mogę jeszcze sfotografować, co mogę jeszcze wam pokazać i tak dalej. Tak więc pokażę wam, potem oni przyjadą, to pokażę też przyjazd. No i na koniec kilka słów podsumowania.
Ile pieniążków dzięki właśnie Wam trafi dla naszych podopiecznych.
Znowu z samochodu, ponieważ znowu pada. Chciałem tylko nadmienić, że troszeczkę są poprzeplatane wyjazdy z przyjazdami i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że z tego co ogarnąłem, co usłyszałem, to było tak, że były tak jakby dwie grupy samochodów i najpierw wyjechała jedna grupa, ja poszedłem zobaczyć, czy coś tam zostało i co za każdym razem szedłem zobaczyć, czy coś jeszcze jest, w sensie takiego, żeby był pusty kadr, coś pokazać wam jeszcze, albo to, co nie sfociłem, albo coś takiego ładne zdjęcie zrobić. To właśnie było przygotowana już druga grupa właśnie wtedy do wyjazdu i się wracałem z powrotem tutaj, żeby się ustawić i stąd nagrywać. I w tym czasie przyjechała z powrotem ta pierwsza grupa, tak więc troszeczkę, nie mówię, że to było źle organizacyjnie, tylko żebyście się nie dziwili, dlaczego jest tak to strasznie poprzeplatane, pomieszane, ponieważ no nie ma tego za bardzo jak poukładać i to pokazać po kolei. Będę się brał pomału za podsumowanie, ponieważ nie wiem, o który event się skończy, a nie wiem, czy on nie będzie czasem krócej, ponieważ no znowu się pogoda strasznie załamała. Ogólnie, jeżeli Tomek to kiedyś będzie oglądał, ponieważ poprzednią część oglądał, bo tam nawet komentarz od niego był miły, za który mu oczywiście dziękuję. Ale chodzi o to też, że jeżeli by to oglądał, no to świetna robota, Tomek jak zwykle ogarnął się na wysokim poziomie. Już pomijam fakt tego, tak jak tam pisałeś, że Troszeczkę się bałagan zrobił, no ale w sumie bardzo duże zainteresowanie, tu się troszeczkę zakorkowało, ale to są naprawdę pierdółki, można powiedzieć. Chodzi o rozmach tego, to jest naprawdę bardzo dużo. Nie sądziłem, że będzie aż tyle samochodów. No jak kolegom tam na grupie pisałem, to porównywałem to w sumie, no może zbyt duże takie porównanie, ale dla mnie to było coś jak Verva Street Racing. Wiem, że nie ten poziom i tak dalej, nie ten zamysł eventu, ale tu się ciągle coś działo, nie dało się przejść kawałek kilku metrów z wsadzonym telefonem do kieszeni, ponieważ ciągle coś jechało, ciągle było coś wartego pokazania. Czy też nawet miałem takie poczucie w pewnym momencie, jakbym był totalnie na Gumballu. Byłem kiedyś właśnie w Niepołomicach, co był pod Krakowem kilka lat temu, to też bardzo fajne przeżycie i tam co chwilę się coś działo, ciągle było głośno tych wydechów i tak dalej. Dokładnie tutaj te same uczucie. Tak więc event dla mnie bardzo udany, bardzo fajny, pogoda w sumie jakoś specjalnie nie przeszkadza, żeby tam narzekać. Ale samochody też super fajnie było zobaczyć, szczególnie od Pająka, no tego GTS-a. <laughs> No to robi robotę, no przecież takie auto, takie szerokie po takich modyfikacjach w ogóle i jak takie coś widzisz na takiej prostej, zwykłej drodze, takiej wiecie, nie jakiejś wystawie i tak dalej, no to to jest w ogóle kocur, nie wiem jak to powiedzieć, lis w kurniku, o tak może. On mi się spodobał, SVJ od Jose Kolekcjonera też fajny, jakoś się nie przyglądałem mu specjalnie. Ta Corvetta ZR1, bodajże ZR1, Otrzymka też bardzo spoko i mógłbym wymieniać i wymieniać, no i pewnie długo by ten film trwał. Tak więc jeżeli bym już nic więcej nie dogrywał, to chciałbym z tego miejsca się pożegnać, powiedzieć, że było bardzo fajnie, cieszę się, że mogłem tu przyjechać. Na spoty troszeczkę tak dla tych, którzy czekają na materiał ze spotów, będzie trochę późno, ponieważ euro się zbliża, na spoty przyjdzie czas. Będzie ich mniej, to będzie mniej, będą słabe, to będą słabe, jakoś tym specjalnie nie będę przejmował, ponieważ jest to tak praktycznie loteria. I w zasadzie to by było na tyle, co chciałem powiedzieć. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!